Ja, Poppy Playtime w Robloxie dodali Poppy Playtime Forever, Ola siema!
Siema Maciek, daję ci alfabet Morsa, widzisz?
Słyszę, dajesz mi alfabet Morsa, dawaj Ola, musimy teraz rozpocząć i przejść w Robloxie w Poppy Playtime. Dawaj, chodź tutaj.
Dobra, dobra, weź wyłącz tą latarkę.
Tutaj tak, lecimy? Przepraszam, ale chciałem, żebyś świeciła na mnie bardziej jasno.
Tak, chodź. Nie, nic nie przebije już twojego blasku, wiesz?
Nic nie przebije twojego blasku.
A, dziękuję.
<laughs> Tak, ej widzowie, a waszego blasku nic nie przebije, gdy dacie łapeczkę w górę pod tym materiałem.
<laughs>
Dzięki.
Maciek, czy ty to widzisz?
Czy ja to widzę? Widzę, to jest Poppy Playtime w Robloxie.
Wow.
I teraz co? Tutaj są jakieś drzwi.
Ty, ale patrz, obserwujemy to przez kamery.
Obserwujemy to przez kamery. Otwarte drzwi, czyli co będzie mogło się wydarzyć?
Ty, obserwuj to, obserwuj, to jest jakiś tunel.
No, idziemy korytarzem jakimś po Playtime Corporation, coś tam, coś tam. Nie umiałem przeczytać tego. I jesteśmy faktycznie tutaj.
<laughs>
I to jest Roblox. A to jest oficjalna gierka od Mob Entertainment.
No, ale powiem ci...
Ja nawet nie umiem wypowiedzieć tego po angielsku, ale wiecie, o co chodzi. Od twórców Poppy Playtime naprawdę.
<laughs> Maciek, my tam stoimy, my tam stoimy.
Widzę! O! Biegnę! Biegnę, biegnę!
Patrz!
Biegnę!
Wow!
Biegnę! Biegnę! A co mi się stało z głową?
Patrz!
Ale...
Ej, a mi co? Ej, ja widzę twoją głowę normalnie, a swoją dziwnie.
Ej! Ja przezroczysty byłem niby.
Bo ty jesteś tak naprawdę duchem.
Ruuuzia! O!
Ej, Maciek, jakaś karta leży na ziemi.
Jesteśmy tu. Gdzie? Co jest?
Tutaj, tam gdzie ja stoję.
Pokaż.
Patrz, wziąłeś ją?
Złapałem ją, no.
<gasps> Drzwi się otworzyły. Chodź, tutaj trzeba stanąć w tym kółku. Wszyscy playersi.
Kółeczko, wszyscy w kółeczku. Ej, chodźcie tutaj! Chodźcie, bo nie zaczniemy!
Tutaj do kółeczka!
Do kółeczka wszyscy w kółeczko.
Szybko!
To jest taka gierka, tak jak na krzesłach się siedziało. O, a kto to jest?
O, o. Aj.
AI? AI?
Aj. Aj to jest.
Alternatywna inteligencja?
<laughs>
<laughs> Czy jak to mam rozwinąć, nie?
Aj. Po prostu aj.
Oj, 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 oj. I co będziemy musieli teraz uważać? A mamy jedną kartę dostępu, widzę, tutaj AI teraz nam mówi. I co będziemy musieli tu wykonać, jak myślisz?
Mi się wydaje, że będziemy musieli po prostu stąd uciec.
Stąd będziemy musieli uciekać.
Tak, ale patrz, jaki jest tam sweetaśny plac zabaw.
O!
Maciek, Maciek.
Co to? Co to? O nie, to cień, nie, to cień tylko, spokojnie, dobra, wszystko.
Kamery nas obserwują.
Ej!
O nie, kamera się...
Nie niż kamery! O, to ja, to i ty.
Przepraszam, przepraszam.
No, o, Huggy Wuggy.
Hagi, hagi, wagi. Ej, ej.
Ej, bo widać, poruszył się, było widać, poruszył się, tak jak ja się ruszam tutaj.
Ej, ja...
Ej, zobaczcie, co z moją twarzą się stało w ogóle.
Ej, patrz. A patrz co z moją, ja widzę twoją normalnie.
Ja widzę twoją normalnie. Ej, odsunąć się, bo to...
A ja...
Teraz tu, szybko biegnij.
Ej, to nasza chwila sławy.
Biegnij, teraz tu, teraz tu, szybko, teraz mnie tutaj widać. O, zobaczcie, siema, to jestem ja.
Siema! A to ja.
A to ona, a to ja.
Elo.
Dobra.
To my. Dobra. O.
Skupmy się, bo to nie, to jest bardzo poważna gierka. Skupmy się.
Dobra, Maciek, trzeba znaleźć baterię jeszcze jedną. Dawać tam baterię tutaj szybciutko.
Tutaj brakuje bateria, dobra, o.
O, jest, jest, patrz, patrz, patrz.
A, to nie było ciężkie. Wszyscy inni znaleźli. O, łapki mamy!
Łap.
Lewa, prawa!
Ło.
I działają!
Maciek!
Tak?
Maciek! High five!
High five.
High five!
Double five. Double five.
Double! Double five!
Double five. <laughs> Dobrze jest, double five.
Wee!
A, niebieską.
Chodź tutaj.
Dobra, ale otworzyli już.
A przecież... No tak, bo tutaj oni już byli szybsi od nas.
A, dobra. O, tu elektryczność trzeba zrobić. Ja pamiętam, to trzeba tak zrobić.
No.
To działa normalnie.
Działa! Idziemy, otworzyło się.
Wow.
Maciek, otworzyły się drzwi.
Ja nawet nie wiem, jak wy to zrobiliście. <laughs> No, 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 no.
Ej, ej, patrz co się dzieje, patrz co się dzieje, patrz co się dzieje.
Czekaj.
Ej, ej.
O co tu chodzi?
Czemu jest tak cicho?
To jest daycare. To jest daycare, to tak jak było w jedynce?
O.
Jak dobrze pamiętam?
Maciek.
Tak, w jedynce to było. Co?
Ty to widzisz?
Ja to widzę i musimy tutaj uważać teraz w takim razie.
Oj, przepraszam.
Nic nie było słychać, spokojnie, ale co to za... Ej, zniknął Huggy Wuggy, nie ma Huggy'ego Wuggy'ego.
No właśnie. Ej, patrz jaki tip u góry. Jak shiftem to by uciekasz, rana masz.
Dobra, ale Huggy Wuggy zniknął i ja teraz nie wiem, czy to dobrze.
Ej.
O! Słyszałem coś, tak?
Słyszysz to?
I co to Huggy...
To był Hagi-Wagi.
O nie, a jak Huggy Wuggy nas złapie i zrobi Wuggy Wuggy?
Maciek, widzisz te maskotki?
Widzę.
Nie naciskaj ich, bo go zwabisz do nas.
O nie. O dobra, ajajaj, kalamba do... Ej, ktoś klika cały czas, a on tam biega po drugiej stronie.
Ej.
Ja, Ola, biegnę za tobą. Ola, biegnij lepiej, uciekaj. Ola, uciekaj.
Maciek, do...
Ja biegnę za tobą, ja biegnę za tobą.
Wiem.
Prawie za... A, Huggy Wuggy, nie, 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 Huggy Wuggy.
Musimy zbierać te Maciek, musimy zbierać baterie. O, kogoś złapał, kogoś złapał.
Dobra.
Ten dźwięk to znaczy, że kogoś złapał.
Dobra.
Baterie zbieraj.
O nie, ja wiem, dobra, baterie, a baterie, trzeba szukać baterii.
Takie...
No baterie jak baterie, dobra, widzę, 8 baterii.
Tak, takie niebieskie.
Co jest? 8 baterii?
No tak, ale możesz tylko dwie trzymać w łapce.
O, dwie.
Ja mam już dwie.
Dobra, subcio, dobra, trzeba uważać.
Ja idę na górę. U góry jest ich dużo, wiesz? Tak mi się coś...
Dobra, u góry. Dobra, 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 ja też szukam gdzieś tutaj. I szukam, i szukam, i nic nie widzę cały czas. Kisi misi, kisi misi.
O nie! Maskotkę nadepnęłam.
O.
Maciek jest...
A, dobra, baterie mi się poświeciły. Dobra, siupel.
Tak, ja u góry zbiorę, jak... A nie.
A, nie mogę, tu szyba jest. O nie, a ja tu mogę wejść?
Maciek? Hagi Wagi wszedł na górę!
Nie. Nie! Dobra, bo jestem na dole, biegam. Dobra, dobra, ja spokojnie dam radę, dam radę, dam radę. Co?
Maciek, proszę! On mnie złapie!
Ale mnie tam nie ma, mnie tam nie ma, mnie tam nie ma, widzę dwie baterie.
Maciek ma! <laughs> Złapał mnie! Uwziął się na mnie.
No jak ty to zrobiłaś?
Ja nie wiem, ale złapał mnie. <laughs> Get revive!
Ja jestem mega daleko. O.
Mamy jednego darmowego revive'a.
Dobra, dobra, super, ja już tam biegnę.
Ej, ale kto go wrzucił w ogóle?
Na górę, nie?
No nie, znowu mnie zrewajwowało na górze. No, on mnie tu złapie znowu.
Nie złapię cię. Dobra, ja mam dwie baterie, maksymalnie dwie można baterie trzymać w łapkach, tak?
Tak.
Dobra, super, ja już biegnę, ja już biegnę. Ja Hagiego Łagiego nigdzie nie słyszę.
No nie!
Halo, Hagi Wagi.
Bo jest za mną u góry!
A dobrze, to dobrze. Bo to...
Niedobrze!
No właśnie, <laughs> dobrze czy niedobrze? <laughs>
Niedobrze, bo mnie złapał, no, no nie, no ja nie, tak, bo nie, bo wiesz, co on robi?
No naprawdę? <laughs> Co robi?
Przeskakuje przez schody.
No tak, bo on umie skakać, przecież on ma długie nogi, to jest koszykarz, przecież w NBA grał oficjalnie, nie? Dobra.
Maciek, on się na mnie uwziął i ja już...
Ja szukam baterię, ja szukam baterię.
No, przecież on mnie tu zje.
Ej, były podświetlone wcześniej baterie, ktoś się trzyma i kamufluje.
No nie. No nie, no subcio, subcio, nie.
Co się dzieje?
No nic.
Gdzie baterie są? Przecież widziałem, były podświetlone.
No przecież się podświetlają.
A u góry jeszcze, tak?
Jeszcze dwie, niech to się odłoży. Nie idź na górę, tam jest Hagi Wagi.
8, dobra, widzisz wszyscy ten, dobra, co ja muszę teraz zrobić?
Wejdź tam, musimy tam wejść i dawaj łapkę tam naciśnij. Jesteś w środku?
Poczekaj, ja już biegnę. Nie, nie ma mnie, nie ma mnie, ja tam już biegnę.
To chodź.
Nie podświetla mi się. Aha, o, ktoś tu kliknął. A nie wiem, czy Hagi Wagi wtedy nie przyjdzie.
On tu przyjdzie, więc no nie klikajcie.
Dobra, czeka 6 graczy. Nie klikajcie, bo ja biegnę dopiero, no proszę was. Poczekajcie na Maciusia.
No nie, Maciek.
O. Ej, chyba on nas złapie.
Maciek.
Chyba on nas złapie. Aaaa!
No nie, tutaj jestem, chodź tu.
Kogoś złapią, kogoś złapią, kogoś złapią.
Musimy, wiesz co, musimy rury
3 na 5. Chodźcie tu, w kupie... Nie, ej, ej, on bajtuje. Co jest teraz?
Rury musimy zebrać. O, są wszystkie zebrane.
Dobra, dobra, super.
Dobrze. Maciek, teraz wiesz co?
No, co?
Teraz łapkami będziemy musieli te zawory przekręcać.
Dobra, przekręcaj, przekręcaj.
Dwoma, dwoma.
Dwoma łapkami, tak?
Tak.
Dobra. Dobra, poprzekręcane, wszystkie, 8.
O, jest. Nie. Nie, nie, nie.
Hagi wagi! Hagi wagi! Hagi wagi, wagi, hagi, hagi! Aj, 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 proszę nie, proszę, hagi wagi, nie.
No nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Bo on łapie tu wszystkich, jesteśmy w pułapce, ja nie ucieknę stąd teraz, nie?
No nie wierzę.
<laughs> Hagi, wagi, wagi, hagi. Dobra, muszę rozwiązać tutaj łamigłówkę puzli jakiś teraz, jest napisane.
Nie. Tak, tak, te takie lasery, co są, musisz się tak przekręcać łapką, aż będą się świecić na zielono. I ten laser wtedy zrobi fium, fium i otworzy nam przejście.
Naprawdę?
Tak. Mądra jestem, nie?
A gdzie? A gdzie? Bo ktoś tu klika, ja nie wychodzę, ja nie wychodzę stąd.
No las. Ej, gdzie jest Hagi?
Nie wiem.
Hagi?
Pa. No bajtuje.
Hagi?
On mnie złapie? Nie. Dobrze, że ktoś kliknął, uratował nas. Uf, uf. Eclipse, nie rób tak. Nie wolno klikać.
O, dobrze, dobrze.
Dobra. Lasery są jakieś, widzę.
Tak, i trzeba tak klikać. O, te kartony trzeba wywalić.
A, hagi, wagi, wagi, hagi, hagi, wagi, wagi, hagi. Na mnie idzie.
Hagi.
Pa. No patrz, na mnie idzie. Hagi, wagi, wagi, hagi, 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 wagi.
Uciekaj przed nim!
Aaaa!
Aaaa! Nie dam rady! Ratuj!
Maciek!
Ratuj! Naciśnij zabawkę, proszę, naciśnij zabawkę gdzieś!
Nie ma na razie zabawki, poza tym jak cię złapał, to już nic nie zrobi.
Nie, nie złapał mnie, nie złapał mnie, ja byłem szybki.
Chodź, chodź tutaj za laserami.
Gdzie?
Tutaj, Maciuś, tutaj. Musisz wejść do tej... Gdzie jesteś?
Za tobą.
Jak za mną? <laughs>
<laughs> Co?
Maciek!
No przecież biegłem za tobą. Ej, kliknąłaś?
Chodź tu.
Dobra, ale uważaj, bo tutaj gdzieś chodzi, słyszę go.
Dobra, chodź, chodź szybko.
Hagi, wagi, wagi, hagi. Tutaj?
Ją trzeba, przewróć ją.
I co? Tutaj mamy uciekać?
Dobrze. Tak, chodź.
Dobrze, super. Ale ogarnęłaś to dobrze.
Mam kartę, bierz.
Masz kartę?
Tak, i musimy iść na górę.
Ja też muszę wziąć? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Bo łagi, hagi, hagi, łagi.
Musimy, Maciek, iść na górę po schodach.
Ona kliknęła. Poczekaj, bo ona kliknęła tutaj.
Chodź. Musimy iść na górę.
No dobra, biegnę, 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 biegnę. Tylko uważaj, bo łagi... O, o.
No! Nacisnęłam zabawkę.
Jest po prawej, po... Ajajaj, kalamba, no przecież on będzie biegł na nas.
Biegnij!
Gdzie? Do góry?
Biegnij na górę!
Łagi, hagi, łagi, hagi, hagi, łagi, hagi, za nami! Nie! Nawet się nie odwracaj, nawet się nie waż odwracać.
Biegnij! <laughs>
Ajajaj, nie klikaj, nie klikaj.
To nie ja, to tamto za mną. Chodź tutaj szybko do drzwi!
Szybko. Biegnę, biegnę, tylko 3 osoby przeżyły. Dobra, teraz otwierać. Otwierać, otwierać, uciekać. Ale dobrze, ale szybko.
Dobrze, dobrze. Wow.
Powiem tak, no ja bym tego nie ogarnął sam, nie?
Ty, musimy znaleźć 3 puzzle, żeby mieć kod do tej skrzynki.
A nie mamy jeszcze puzli znalezionych?
Nie, musimy tam wyjść znowu.
Naprawdę? A nie można ich było szukać, kiedy mogliśmy być na dole?
Tak. Nie, bo one są u góry z tego, co ja wiem. Gdzie jest Hagi? Hagi jest na lewo. Idziemy na prawo po puzzle. Na bank jest tam puzzle.
Dobra, ja idę za tobą. <laughs> Trzeba tu też uważać na pluszaczki. Tak, są porzucane mini hagiwagi. O, bonzo, bonsai.
Mamy puzzla, Maciek. Jest puzzle jeden, bierz go.
O, dobra. Ej, kliknął ktoś coś.
No ty tak depnąłeś.
Ja nie nadepnąłem, przecież mnie tam nie było.
Dobra, trzeci puzzle gdzieś jest.
Ja się boję, ja się boję, ja się boję. I hagi, wagi, wagi, hagi, hagi, wagi, wagi, hagi idzie.
Idź go.
On tu wejdzie do pomieszczenia, umie kucać? On umie kucać czy nie? Dawaj, Ola!
Nie wiem, Maciek.
Dajesz, Ola, dajesz, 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 jest za tobą, jest za tobą. Nie, nie umie wejść, nie umie wejść, nie umie kucać.
O, to dobrze, dobra.
<laughs>
Wkładaj puzzla.
Mam jednego.
Ten typek miał drugiego, czy nie, jak myślisz?
Raczej nie. A jak tylko my przeżyliśmy?
To musi... Ej, dobra, puzzle jest na... O nie.
O nie, ja widzę.
Dobra. Tam leży, dobra. Ja też biorę go.
A ty ma... Dobra, daleko nie leżał.
Maciek drugi jest na samym końcu, musisz po niego iść.
Albo ty. No dobra.
Ja już mam jednego, nie wezmę go. Bo nie mogę.
Naprawdę?
No tak, bo tylko umiem nieść jednego puzzla.
Naprawdę? Dobra, a gdzie jest Łagi Hagi?
Nie wiem, nie widziałam niestety go.
Dobra, ja już biegnę tam. Ja już jestem bardzo blisko, bardzo blisko jestem. Tu łapeczkę w górę trzeba dać teraz. Dobra.
A, ej, czekaj, ten typek ma puzzla chyba. Nie, nie ma.
Ja mam puzzla.
To dawaj, chodź tu.
Biegnę. O, Łagi Hagi, Łagi Hagi? Nie.
Biegniesz?
Gdzie jest Łagi Hagi, Hagi, Łagi?
Nie wiem właśnie, próbuję go...
Biegnę, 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 speed, speed, speed.
Dobra, chodź, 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 chodź.
Dobra, jestem. Mamy puzzle.
Dobrze, dobrze. Maciek, dawaj tego puzzla ostatniego.
To tutaj łamigłówki są po prostu.
5, tak, 5, 9, 4, 5. Dawaj, wpisuj.
Co?
5, wpisuj kod.
5, 9, 4, 5.
5, 9, 4, 5. Jest karta!
5, 9, 4, 5. Tutaj było napisane na oblaśku jakby coś, nie? Bo Ola szybciej to ogarnęła, a ja tego nie ogarnąłem.
A jak... No co ty nie widziałeś tych numerków?
<laughs> Nie, nie, gdzie teraz mamy iść? Bo alternatywna inteligencja na nas mówi.
Czekaj. Musimy iść na lewo, ale on tutaj jest.
Na lewo, chodź, Ola, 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 zoba, zoba.
Tam...
Ola, tutaj.
Gdzie?
A nie, nie, tędy nie.
Gdzie?
Nie, nie.
Nie, na lewo, chodź, chodź Maciek, tam.
Ta, tylko że on tam jest.
Wiem, ale może zdążymy wbiec.
Ona kliknęła, kliknęła!
A, cofaj się!
Cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się.
Tam są drzwi, tam musimy iść.
Hagi, łagi, łagi, hagi idzie do nas.
Hehe, nie zna pies nas.
Nie, niech on idzie na prawo lepiej, to wtedy my przebiegniemy na spokojnie.
Tak. Gdzie on jest?
Nie wiem.
Kurczę, on znowu tam. Dobra, chodźmy po cichu.
Dobra, ale nic nie depnijmy, proszę cię. O nie, idzie na nas, idzie na nas.
O nie, widź. No nie.
Idzie na nas, bo było ją go słychać.
No nie.
Dajmy mu trochę czasu, niech się przetworzy tam.
O, jednym myślałam, że on tu wejdzie.
O, teleportation nas.
A, bo on otworzył drzwi.
O, to dobrze.
No, ej, teraz będziemy uciekać.
Dobra, tam będziemy uciekać?
Tak, mamy biec. Będziemy biec, Maciek!
O ja, to będzie epicna teraz ucieczka. Przed Hagi, łagi, łagi, hagi, łagi, hagi nas goni, uciekaj!
A! Biegnij!
Uciekaj!
Nie!
Uciekaj, nie mogę! Szybciej!
Shift mi się skończył!
Mi też się shift kończy, o nie! Jak ty mnie przegoniłaś, to znaczy, że... Dobra, shift, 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 shift. Prawo?
Tutaj drzwi są!
Tutaj klikam. Karta!
Nie!
Nie mamy karty, nie mamy karty.
Nie! Mamy! Maciek, chodź!
Aaaa! Gonił cię!
Na górę! Na górę!
Co jest? On się zgliczował. Dobrze, że uciekłaś ty.
<laughs>
Aaaa!
Maciek, tutaj!
Aaaa! Gdzie? Gdzie?
Tutaj!
Tutaj to gdzie?
Prąd trzeba włączyć!
Włączaj.
Rozwalmy tą szybę! Szybę rozwal!
Rozwaliłem, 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 rozwalę się, rozwalę się szybko. Rozwalamy szybę, szybko, szybko.
Prąd! Prąd!
Prąd, dawać prąd. Dawaj.
Przesiąkaj ten prądzicho, bo ja nie umiem ten zrobić, no.
Nie! Włączył się?
Nie wiem.
Zobacz, czy telewizory się włączyły.
Nie, nie włączyły się telewizory.
Dobra!
Dawaj.
Jest!
Jest!
Włączyły!
Nie włączyły. Dawaj tu, dawaj tu.
No nie! Maciek, zablokowałam się. O, dobra!
<laughs> Co jest?
Dobra!
Włączyły się, jednak się włączyły. Co się dzieje? Mamy 50 sekund.
Klikaj! Klikaj!
Na telewizory?
Klikaj! Tak!
Dobra, szybko klikaj na AI-a. Dobra, klikam, ogarniam to.
Klikaj go!
Dobra, chodzi o to tutaj, że musimy zniszczyć pana AI-ka nam się pojawia.
Tak! Niszcz go, Maciek, niszcz go!
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. Oj, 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 oj.
Klikaj!
Przez ile sekund?
Nie wiem! Zostało 30!
40. Co tu chodzi? Czemu go tak dużo jest?
Klikaj!
Co jest w ogóle? To jakiś refleks, czy o co tu chodzi?
Maciek, drzwi się otworzyły, chodź szybko!
Gdzie? Tutaj? Dawaj.
Tutaj!
Co jest? Mamy tutaj naprawdę? Co tu się dzieje? 28 sekund zostało.
Pan EA, pan EI, I, pan I.
Aj. A co jest?
Ej, teleportowało nas, wygraliśmy!
Naprawdę?
Wygraliśmy to!
Nie gadaj, że wygraliśmy.
Tak! Co ty?
Naprawdę?
Wow, ale jesteśmy prosi.
Co? Przyszliśmy za pierwszym razem?
No!
Ale ja nic nie dostałem.
Jo! Ja też nie, ale mega!
Co jest?
Ale super, wygraliśmy to. Ale zobacz, patrz, ale jesteśmy w lobby i mamy łapki, a inni nie mają, ci co nie przeszli.
Co jest w ogóle? Oho! O ja!
No.
Ej, my przyszliśmy to za pierwszym razem. Co jest w ogóle?
Siema!
No! Ale ja nic nie dostałem, nic specjalnego, więc słabo trochę.
Wow. No jak? Nie dostałeś łapki?
No dobra, mam łapki, a inni łapek nie mają. No to co?
Tak, i można odblokowywać nowe łapki, jak się wygra.
<laughs>
Złoto dostałeś, 200 coinów.
200 coinów dostałem? Zobaczmy. No jest, 200 coinów.
Tak.
A tutaj można różne łapki dostawać jakieś tutaj.
No, fajne, nie? Ja bym chciała, wiesz, ja bym chciała Kissy Missy skina, wiesz?
Season passy są.
Za 10 tysięcy łapek.
Uuu.
Albo golden skin, typ jaki fajny.
Ta. No dobra, no to co?
No.
Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie jeszcze o tym, że możecie wspierać kanał poprzez wspieranie, <laughs> które jest dostępne na kanale i trzymajcie się do następnych odcineczków.
<laughs>
Pa, pa!
No to pa!